Karta na dziś, 10 kwietnia 2025, As mieczy. As mieczy tutaj daje Ci znać dzisiaj, że czas podążyć za prawdą. Tą prawdą, która jest w Tobie, tą prawdą, którą wiesz, że istnieje, którą czujesz, że istnieje. As mieczy mówi, że najwyższy czas stawić czoło tym wszystkim wyzwaniom, blokadom, problemom, których być może w jakiś sposób unikasz, których udajesz, że nie ma, że nie istnieją, że tam tutaj takie gdzieś tam są schowane, że tutaj pięknie są te kwiatki, ale to, co tam za tymi kwiatkami, to tego nie ma. Nie, nie ma, nie ma, tego nie ma. To As mieczy mówi, że nie, że już dosyć, że już wystarczy tego zasłaniania się i tworzenia pięknych pejzaży, które tak naprawdę nie są prawdziwe. Pejzaży, które mają zasłonić prawdę, mają zasłonić rzeczywistość. To ten as mieczy przetnie te zasłony, przetnie te parawany, które tak sobie być może ustawiasz, żeby nie widzieć tego, co ważne, tego, z czym potrzebujesz się zmierzyć. I as mieczy mówi też o tym, że dzisiaj masz na to siłę. As mieczy przynosi siłę taką wewnętrzną, wytrwałość, determinację. On to wszystko daje. I dzisiaj mamy piątkę w numerologii jako sumę, wibrację całej daty. I piątki często właśnie mają tendencję do takiego uciekania, wyruszania w kolejną podróż w nadziei, że za tym kolejnym horyzontem to już tam będzie szczęście. I to często okazuje się nieprawdą. I as mieczy przypomina o tym, że nie da się uciec. Nie ma takiej możliwości. I trochę ten as mieczy przyszpila nas, żeby w końcu stawić czoło. Już nie ma gdzie dalej uciec, nie? Nie ma. Już nie da się uciec, nie da się zasłonić. Trzeba się zmierzyć z tym, co jest najciemniejsze, czego najbardziej nie chcesz zobaczyć, co jest najtrudniejsze. No i to nie jest oczywiście łatwe, ale as mieczy daje Ci też w tym wsparcie. Więc korzystaj z tej energii. Dobrze, na dziś to wszystko. Daj znać, jak z Tobą zarezonowała ta karta. Pa, pa.